Poznajcie nasze bohaterki. To jest Lily i jest biedna. A to jest Grace. Ona jest bogata. A teraz poznajcie Monikę. Ona jest super bogata. Witamy w challenge'u multi do. Ale tu wygodnie. Dlaczego jest tak głośno? Już wstaję. Kurczę. Kto mnie teraz obudzi? Co się dzieje? Czego ode mnie chcecie? iPhone'ie, dlaczego mnie obudziłeś? Przestaniesz mnie wkurzać? Spadaj do swoich poprzedników. I nie przeszkadzaj mi spać. Nadszedł czas, aby Monika wstała. Wiem, jak bardzo kocha skrzypce. Myślę, że z przyjemnością będzie się budzić przy tej muzyce. Nie działa. Ale to nie szkodzi. Mam plan B. Monika nie na darmo kupiła te gigantyczne głośniki. Zaraz dam jej prawdziwy rockowy koncert. No to zaczynamy! A co tu się dzieje? Quentin, przestań, obudziłam się. Nie dziękuj. Zadziałało. To było straszne. Dzień dobry wszystkim. Czas wstać. Oj. Kurczę, moje łóżko znowu się zepsuło. Będę musiała zrobić sobie nowe. Najważniejsze jest, aby rano się umyć. Zimna woda będzie idealna. No i oczywiście trzeba wytrzeć twarz. Gotowe. Jaka ja jestem piękna. Z każdej strony jestem najładniejsza. Czuję, że to będzie piękny dzień. No, wreszcie udało mi się wyspać. Muszę teraz umyć zęby. Ale nie zrobię tego wczorajszą szczoteczką. Potrzebuję nowej, przygotowanej tylko na dziś.
Ta będzie idealna. Teraz dodam mojej pasty i mogę zaczynać. Zęby muszą być czyste, więc nie ma pośpiechu. Jaka ja jestem piękna. Czas umyć zęby. Mam nadzieję, że nie zapomniałeś, że używam tylko złotej szczoteczki i tylko złotej pasty do zębów. Czas rozpocząć dzień. Miłego dnia, pani Moniko. Oj, zupełnie zapomniałem powiesić nową rolkę papieru toaletowego. O rany! Ta koszulka też jest cała dziurawa. Co robić? Wiem! Jeśli założę jeden dziurawy t-shirt na drugi, otrzymam naprawdę oryginalny ciuch. Myślę, że wygląda fajnie. Jestem gotowa. Najważniejsze to nie zapomnieć plecaka. Co mam się dziś ubrać? Chcę coś kolorowego i wyrafinowanego. Myślę, że różowa sukienka będzie idealna. Już sobie wyobrażam, jak będę super w niej wyglądać. No i oczywiście nie można zapomnieć o biżuterii. Wyglądam w tym naprawdę wyjątkowo. Trochę makijażu też nie zaszkodzi. Oj, ale tych kapci trzeba się pozbyć. Można je zastąpić wspaniałymi czerwonymi butami. Teraz jestem gotowa, żeby iść do szkoły. Quentin, wybierz mi coś fajnego. Spraw, by wszyscy byli zazdrośni. Nie, to jest zbyt imprezowe. Chcę coś innego. Ta sukienka jest już stara. Co jeszcze masz? No, teraz jestem zachwycona. Cieszę się. Jak ja jestem zmęczony, kto tak długo wybiera sukienki? To straszne. Najwyższy czas na naukę. O, cześć Grace. Już się za tobą stęskniłam. Lili, trzymaj się ode mnie z daleka, strasznie śmierdzisz. W torebce mam wszystkie niezbędne rzeczy. Notatnik, długopisy i oczywiście iPada.
Grace, pewnie nie słyszałaś, ale przywitałam się z tobą. Ona się ode mnie nie odczepi. Będę musiała doprowadzić Lili do porządku. Moje drogie perfumy sprawią, że będzie pachniała jak prawdziwa księżniczka. No, czyli ja. No, od razu lepiej. Wow, ale ekstra! Nigdy nie pachniałam tak dobrze. Dzięki! Ojej! Na co tak patrzysz? Monika, jaka ty jesteś piękna! O nie, tylko nie ona. Dziewczyny, ja też nie jestem zbyt szczęśliwa, że was widzę. Asystencie, szybko przynieś mi poduszkę. Proszę. Tak jest lepiej. A teraz usiądź obok mnie, żeby te dwie nie rzuciły się na mnie z zazdrości. Co ona sobie wyobraża? Kończymy gadanie, zaczyna się lekcja. Zapisujemy. 2 plus 2 równa się 4. Tak. Nie można tego przegapić. Już to wszystko zapisuję w swoim zeszycie. Nie rozumiem, po co pisać ręcznie? Jest przecież iPad. Steve, co tak siedzisz? Wyciągnij gogle wirtualnej rzeczywistości i rób notatki. Robi się. To mój ulubiony moment. Czas na test. Kto wymyślił te głupie sprawdziany. Obce osoby nie mają prawa przebywać w sali podczas testu. Tak więc, Moniko, pożegnaj się ze swoim asystentem. Steve, czas na ciebie. I co mam teraz zrobić? Jak rozwiążę ten test? Jak na razie wszystko jest bardzo proste. Grace, nie zamierzam ci pomagać. Odwróć się i mi nie przeszkadzaj. Muszę coś pilnie wymyślić. Wiem. Przecież zabrałam ze sobą drona. Pomoże mi uzyskać właściwe odpowiedzi, które znajdują się na biurku pani Molly. No dalej. Muszę dostać piątkę. Mam to. Teraz muszę tylko wszystko skopiować. A co to jest? Kto tu oszukuje? Grace, twoja praca jest unieważniona. Za próbę oszustwa dostajesz najgorszą ocenę. Co? To nie fair.
Sprawdzamy sytuację. Czysto. Lili świetnie idzie. A co tam się dzieje? Gdzie się podziały odpowiedzi? Monika. Oto odpowiedzi, tak jak prosiłaś. Dzięki, Steve. W samą porę. Wygląda na to, że mamy tu nieproszonego gościa. Zaraz się nim zajmę. Ojej, nie! Monika, twoją pracę też unieważniam. Więc ty też dostajesz najgorszą ocenę. Dobrze ci tak. A ja wszystko rozwiązałam. Proszę sprawdzić moją pracę. Okej. Brawo, wszystko dobrze. Lili, świetnie się spisałaś. Może nie mam tyle pieniędzy, co wy, ale jestem tu najmądrzejsza. I sporo się uczyłam do tego testu. Pyszności, jestem pełna. Grace, jak możesz wyjść nie kończąc frytek? Są tak dobre. Został też burger. Jak fajnie. Palce lizać. Prawie nie ma już coli, ale i tak wyskrobię kilka kropel. To było pyszne. Ale muszę już lecieć. Fuj, kto jadł to obrzydlistwo? Steve? Wyrzuć te śmieci i zrób mi prawdziwy lunch. Wszystko jest już gotowe. Proszę. Pizza, kurczak z KFC, na deser pączki i pankejki. Smacznego! Dziękuję, jesteś wolny. No to zaczynam. Jakie delikatne naleśniki. Co za uczta. Gdzie się podziała łódko? Chyba mi się wydawało.
Coś tu jest? Pączków było wyraźnie więcej. Co tu się dzieje? Steve, ktoś kradnie moje smakołyki. Nie martw się, wiem co robić. Proszę spojrzeć. A, ja nie zjem karalucha. Nie trzeba go zjadać, położę go na pączku. A kto go ukradnie, będzie mile zaskoczony. Wow, jesteś geniuszem. Zaraz się dowiem, kto zabiera mi jedzenie. Fu, co za ohyda! Monika, czy ty jesz karaluchy? Nie, Lili, ten jest specjalnie dla ciebie. No dalej. Skaczemy. W lewo, w prawo. Szybciej, szybciej, w górę. Co robisz? Chcesz zagrać ze mną w kółko i krzyżyk? To fajna gra. Patrz, ja zaczynam. Zostaw mnie w spokoju. Bawię się dobrze bez ciebie. No dalej, wygrałam! Mam nowy rekord. A teraz zagramy? Co? Nawet moja babcia nie gra już w te bzdury. Mam iPada, na którym są najciekawsze gry. No to może Monika ze mną pogra? Tylko na nią spójrz. Podziwiam ją. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Czas wejść do mojego sekretnego pokoju zabaw. Steve, chodź za mną. Pilnuj, żeby nikt mi nie przeszkadzał. Wow! Co tam jest? Lili, chodźmy się dowiedzieć. Ciekawe. Gotowe. Wow! Monika gra w Minecrafta. Co to ma znaczyć? Czego tu chcecie? Nie przeszkadzajcie Monice w zabawie. Jasne? Denerwuje mnie ten jej ochroniarz. Subskrybujcie kanał multiDO, aby nie przegapić równie zabawnych i oryginalnych challenge'y jak ten. Do zobaczenia!